Oblicz, ile wody należy dodać do 300 g 25% roztworu kwasu octowego, aby otrzymać ocet o stężeniu procentowym równym 6%. Czyli Cp wyjściowe ma być 6%. Po co nam są te dane? Otóż one są po to, po pierwsze mamy to już gotowe stężenie procentowe i dzięki niemu możemy wyliczyć masę substancji, masę roztworu, tutaj już mamy, więc ile wody należy dodać do 300 g 25% kwasu octowego, aby otrzymać ocet 6%. Stężenie pierwszego roztworu równa się 25%. Mamy tutaj roztwór pierwszy. Masa roztworu pierwszego równa się 300 g. Roztwór drugi Cp2 ma mieć 6%. Przy czym pamiętaj, że masa substancji pierwszej równa się masie substancji drugiej. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że dodajemy tutaj wody. Ile wody, czyli masa wody, inaczej masa rozpuszczalnika, ile należy jej dolać, aby rozcieńczyć ten 25% roztwór na tyle, by stał się on roztworem 6%. I teraz, jeżeli rozcieńczamy roztwór 25%, roztwór, który ma 300 gram, to masa roztworu będzie wzrastała. Będzie ona wzrastała o tyle, o ile dodamy wody, natomiast masa substancji, ona będzie stała dla obu roztworów. Jeżeli mamy stężenie procentowe równe się 25, czyli tutaj mamy ms przez MR razy 100% i chcemy obliczyć ms, ms to mamy Cp razy MR przez 100%. Zatem ms naszego roztworu będzie równe 25% razy MR razy 300 gram podzielone przez 100, czyli mamy 75 gram masa substancji, czyli kwasu octowego, czystego kwasu octowego. Jest to nasza masa substancji. Możemy sobie również sprawdzić, że Cp, jak jest ms przez MR razy 100%, czyli masa substancji 75 gram przez 300 gram razy 100, to ile to wyjdzie? Czyli 75 podzielić na 300 równa się razy 100, czyli mamy 25%. I teraz masa substancji w obu przypadkach jest 75 gram kwasu octowego.
I to jest nasza masa substancji. Masa roztworu drugiego będzie równa masie substancji plus masie wody. Skoro mamy Cp2 równe 6%, mamy też masę substancji równą 75 gram, potrzebna jest nam masa roztworu drugiego. Jak teraz obliczyć masę roztworu drugiego? Cp równa się ms przez MR razy 100%. Możesz oczywiście wyprowadzać ten wzór po kolei, natomiast ja Ci powiem, jest taka prosta sprawa, że jeżeli chcemy obliczyć ten parametr, który jest na dole, to po prostu zamieniamy miejscami z Cp, czyli z tym, co jest po przeciwnej stronie znaku równości. Czyli jak Cp równa się ms przez MR razy 100%, tak MR równa się ms przez Cp razy 100%. Zatem MR2 naszego drugiego roztworu równa się ms 75 gram razy 100% przez Cp, które jest równe 6%. Jakbyś liczyła na kalkulatorze, nigdy nie wpisuj tych procentów, ponieważ one się zawsze skracają. Więc wpisujemy same te liczby. MR2 równa się 75 gram razy 100 równa się podzielić na 6. Czyli mamy 1250 gram. To jest masa roztworu drugiego. Zatem, jeżeli mieliśmy pytanie w zadaniu, ile wody, czyli MW, należy dodać do 300 g 25% roztworu kwasu octowego, aby otrzymać roztwór 6%, to to nie jest nasza odpowiedź. To jest masa całego roztworu drugiego. Natomiast masa roztworu drugiego, w tą masę wchodzi masa substancji, tak, czyli masa tej substancji, która jest cały czas 75 gram oraz masa wody. I my musimy obliczyć tą masę wody. Więc z tego wynika, jeżeli MR2 równa się MS2 plus masa wody, to M wody równa się MR2 minus MS2. Masa wody będzie 1250 minus 75 gram. 1250 minus 75, 1175 gram wody. Tyle należy dodać do roztworu, który miał stężenie 25% i ważył 300 gram, aby otrzymać roztwór 6%.